Cześć, Sylwester z Nieruchomości na Uboczu. I dzisiaj chciałem poruszyć jeden temat, podpowiedzieć być może też Wam, w jaki sposób można znaleźć nieruchomość do zakupu, czy też do sprzedaży, jeśli chodzi o agentów nieruchomości, ale jeżeli chodzi też o prywatne osoby, to być może ktoś chciałby kupić nieruchomość i nie wie, jak i w jaki sposób trafić do właściciela. I powiem Wam dzisiaj, jak ja to zrobiłem z jedną nieruchomością. Dam Wam jeszcze ciekawy przykład, który kiedyś praktycznie na takiej samej zasadzie udało mi się kupić samochód. Stary samochód, bo to był Golf dwójka, ale przez to, że mam sentyment do Golfów, dlatego dwójek, bo to był mój pierwszy samochód, no to chciałem sobie taki właśnie kupić, a że kiedyś upatrzyłem bardzo ciekawy egzemplarz na osiedlu i nie wiedziałem, jaki i skąd jest, kim jest właściciel, więc po kilku latach udało mi się <laughs> kupić. Co prawda długo to trwało, ale jednak. No ale no to od razu powiem o tym Golfie. Jeśli chodzi o tego Golfika, kupiłem go dzięki temu, że po prostu napisałem list do tego właściciela, zostawiłem za szybą, za wycieraczką i napisałem w tym liście, że ten Golf mi się bardzo podoba, że jest ładny, że gustuję w golfach, podobają mi się wersje drugie golfów i jeżeli kiedyś będzie sprzedawał ten właściciel, to niech się do mnie odezwie, jeżeli będzie miał taką ochotę. No i wyobraźcie sobie, że po kilku latach, dosłownie po czterech latach, dostaję telefon, że pan, który ma tego Golfa, właśnie zepsuła mu się skrzynia biegów i nie chce go już naprawiać, bo chce sobie kupić nowy samochód i chętnie mi go odda, bo albo da go, odda go na złom, albo mi sprzeda, a ja sobie coś za to zrobię z nim. No i tak właśnie było. Zadzwonił do mnie, ja dosyć szybko się zdecydowałem, po konsultacji też z żoną, co ona na ten temat myśli, bo to nie jest samochód, który pachnie nowością, że tak powiem, a wręcz przeciwnie. I dla wielu jest to jednak stary grat, który generuje same koszty, ale nie dla mnie. I w ten sposób znalazłem samochód, o którym bardzo, mo-, można powiedzieć, marzyłem. To była wersja z szerokimi zderzakami, jeżeli ktoś wie. To był samochód, który był od Był kupiony, jak miał, jak był trzyletni z Niemiec i od tego czasu był jedynym właścicielem, był człowiek, starszy pan, który nim jeździł. Przebieg tego samochodu w tym momencie to jest około niecałe dwieście tysięcy kilometrów, więc naprawdę znalazłem w taki sposób bardzo fajną okazję. I kupiłem go w cenie zezłomowania, więc poniżej tysiąca złotych. To było ze trzy lata temu. Ale jeśli chodzi o nieruchomości, bo to jest najciekawsze prawdopodobnie dla wszystkich, którzy oglądają, no to co zrobiłem, żeby znaleźć tą nieruchomość? Pokażę Wam przykład tej nieruchomości, którą i w jaki sposób znalazłem. Po prostu przechodząc sobie różnymi ulicami, jadąc do pracy, czy nawet czasami rekreacyjnie na rowerze, przejeżdżam i obserwuję okolice. Jeżeli zauważę jakąś działkę, na przykład tak jak tutaj, stary domek, stary domek, tam no, wcześniej było zarośnięte i było dużo krzaków, tam jeszcze są jakieś samosiejki, więc zaniedbane widać ogrodzenie, widać, że nikogo tutaj nie ma. I nieraz w takie miejsce właśnie zostawiam swoją wizytówkę. Mam specjalną wizytówkę, zaraz Wam pokażę, taką zalaminowaną. Tak wygląda moja wizytówka z tej strony, z drugiej strony tak. I tą wizytówkę przyklejam taśmą bezbarwną na ogrodzenie. O, tutaj nawet jeszcze jest końcówka taśmy bezbarwnej. Tu przyklejam i po prostu zostawiam. I wtedy samochód przejedzie, zaraz będę kontynuował dalej.
Sprzedajesz nieruchomość w województwie świętokrzyskim i potrzebujesz profesjonalnej pomocy? Super. Pomożemy Ci sprzedać ją szybciej i drożej, nawet jeśli to stary, zapomniany dom. Sprzątanie, przygotowanie do zdjęć, promocja, negocjacje, wszystko konkretnie, bez ściemy. Wejdź na nieruchomości na uboczu kropka p l i sprawdź, co możemy dla Ciebie zrobić. Zajrzyj też na nasze social media i daj suba. Znajdziesz tam praktyczne tipy i nowości z rynku nieruchomości gruntowych i nie tylko. Nieruchomości na uboczu, Twoje miejsce blisko natury.
I wtedy od czasu do czasu znajdzie się właściciel, który przyjedzie skosić trawę, tak jak wtedy w tym przypadku było. Skosił trawę, przyjechał, zobaczył, że jest wizytówka i się do mnie odezwał. I w taki sposób jeszcze przed tym, jak właściciel, który chce sprzedać działkę, sam wystawi ogłoszenie do internetu albo znajdzie innego człowieka, który mu zacznie w tym pomagać, innego agenta, który mu pomoże, ma kontakt do nas. I wtedy mamy szansę, żeby się zaprezentować i nawiązać z nim współpracę.
Więc to są takie dwa przypadki, które chciałem Wam przekazać, że być może skorzystacie i w swoich miejscowościach, w swoich lokalizacjach znajdziecie coś, co Was naprawdę interesuje, co Wam się naprawdę podoba i będziecie cieszyć się zakupem. Jeśli chcecie więcej informacji tego typu, to obserwujcie, subskrybujcie, komentujcie i zapraszam do kolejnych filmów. A jeżeli masz działkę albo nieruchomość, którą chciałbyś sprzedać i znajduje się ona na terenie województwa świętokrzyskiego, odezwij się do mnie, skontaktuj się, zadzwoń, spróbuję pomóc. Cześć!